Witajcie na kanale. Dziś omówimy temat roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego i sytuacji, która się wtedy wydarzyła. Szczepionki, która miała uratować Amerykę, ale sama stała się źródłem wielu problemów. To historia świńskiej grypy, pandemii, której nigdy nie było.
I don't need another flu shot. I had a flu shot last year.
A swine flu epidemic may be coming.
Swine flu shot? Well, I don't know. I've been thinking about it.
It could make you very sick.
Młody rekrut amerykańskiej armii, David Lewis, zapada na ciężką grypę i umiera. Testy pokazują, że to wirus świńskiej grypy. Szczep podobny do tego, który wywołał katastrofalną pandemię w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, w trakcie której zmarło pięćdziesiąt milionów zakażonych na całym świecie. Hiszpanka zebrała wtedy swoje największe żniwo. Eksperci z C D C biją na alarm. Co jeśli historia ma się powtórzyć? Prezydent Gerald Ford podejmuje decyzję. Szczepimy całą Amerykę. Tak szybko, jak tylko się da.
This virus was the cause of a pandemic in nineteen eighteen and nineteen nineteen that resulted in over half a million deaths in the United States, as well as twenty million deaths around the world.
Rząd rusza z masową kampanią. Celem zaszczepić ponad dwieście milionów ludzi. Telewizja, radio, plakaty grzmią. Wszędzie, gdzie się da. Zaszczep się przeciwko świńskiej grypie, zanim będzie za późno.
Swine flu? Man, I'm too fast for that to catch me.
You'll want to be protected.
I'm the healthiest fifty-five-year-old you ever seen. Hey, I play golf every weekend.
Get a shot of protection. The swine flu shot.
Jednym z pierwszych zaszczepionych został sam prezydent, Gerald Ford. Oczywiście zostało to wyemitowane przez telewizję w Stanach Zjednoczonych. Na nagraniu widzimy prezydenta, który siedzi, opowiada sobie anegdoty z wojska dotyczące jakichś wojskowych szczepień, a w międzyczasie ktoś robi mu szczepionkę.
Mean it's all done? And you didn't No, didn't even know it.
Wszyscy uśmiechnięci, nie widać żadnego problemu.
I was telling a story uh, to Terry on the way over. When I was in the Navy, you know, they gave you a shot forever in the Navy. And I uh, was standing in line getting shots, and there was a two hundred seventy-five pound uh, world championship wrestler, whose name I won't reveal, right, right ahead of me. They gave him a shot, and he fainted. And when he hit the
Ludzie ustawiają się w kolejkach. Ponad czterdzieści milionów osób dostaje szczepionkę w zaledwie kilka tygodni. I tu zaczynają się pojawiać pierwsze problemy. Jak teraz wiemy, szczepionka została przygotowana w ekspresowym tempie, bez pełnych testów długoterminowych, nie była dostatecznie przebadana.
Firmy farmaceutyczne żądały immunitetu prawnego, zanim zgodziły się na produkcję. Rząd U S A musiał zmienić prawo, by chronić producentów przed pozwami. I prawo zostało wprowadzone. Cały twór mający chronić przed potencjalnymi konsekwencjami stosowania tej szczepionki, przerzucająca odpowiedzialność z producentów na rząd. Setki osób zgłaszają poważne skutki uboczne. Najgłośniejszy przypadek? Zespół Guillaina-Barrego, rzadka choroba autoimmunologiczna powodująca paraliż. W sumie zgłoszono około pięćset przypadków G B S, z których około dwadzieścia pięć było śmiertelnych. Ryzyko po szczepieniu szacowano więc na jeden przypadek na sto tysięcy zaszczepionych. Do tego przypadki ciężkiej reakcji alergicznej, wiele doniesień o innych objawach typu bóle głowy, utrata dobrego samopoczucia czy po prostu gorączka. Choć nie udało się bezpośrednio udowodnić, że szczepionka wywołała te przypadki, społeczeństwo zaczęło się buntować. Tymczasem świńska grypa się nie rozprzestrzenia.
Good evening, everybody. I'm Bill Bonds, and here's a look at what's happening tonight.
Wirus znika tak nagle, jak się pojawił.
And what's happening is that the swine flu vaccination program ground to a halt from coast to coast today.
Pandemii nie ma. Czy rząd przesadził? A może zadziałał właściwie? Lepiej dmuchać na zimne?
There have been now twelve reported deaths so far, with victims dying just a few hours after receiving those inoculative shots.
To oczywiście są sporne kwestie. Nie ulega wątpliwości, że decyzje były podejmowane bardzo szybko.
All of the victims were elderly persons, and all, we are told, died of apparent heart attacks.
Nie mi oceniać, czy słuszne, czy nie. Ocenę zostawiam wam, odbiorcom tego filmu.
In the state of Michigan, the state health director, Maurice Reising, ordered a stop to all swine flu shots after three Michigan men died hours after receiving their vaccinations.
Program szczepień zakończono po kilku miesiącach. Gerald Ford znalazł się pod ogniem sporej krytyki, ale też przez niektórych był chwalony za odwagę i szybką reakcję.
Health officials estimate that ten thousand Michigan people have already received their shots, and President Gerald Ford told A B C Television News tonight that he intends to get his vaccination.
Historia szczepionki na świńską grypę z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku to lekcja o tym, jak trudno podejmuje się decyzje w obliczu niepewności. I choć dziś mamy więcej danych i technologia pozwala nam lepiej ocenić tą sytuację, jedno się nie zmieniło.
Uh, we're in the process of making a thorough investigation, but there is no precise information that those deaths came about as a result of the immunization.
Strach i zaufanie to wciąż waluta, którą płacimy w czasach kryzysu.
While you were making this investigation, what you
Ten materiał jest wstępem do większego filmu na temat możliwych skutków wpływu niesprawdzonych preparatów na zdrowie człowieka.
Uh, from all the evidence I've seen so far, uh, we should continue. I'm gonna do it as quickly as I possibly can myself.
Ważne są tutaj liczby, w kontekście z faktami, które przedstawię w jednym z przyszłych filmów.
Uh, I we're convinced
Jeden przypadek na sto tysięcy zaszczepionych, dwadzieścia pięć potwierdzonych ofiar śmiertelnych, dodatkowo inne, choć łagodne, liczne problemy. W sumie rząd U S A został pozwany przez ponad cztery tysiące osób i wypłacił ponad dziewięćdziesiąt milionów dolarów odszkodowań. Jak to się ma do pewnego tematu, który może został już trochę bardziej wnikliwie przebadany?